It's alright. Hush.
Chociaż nauczyć czytać, pisać. Tam się pytał brata, co ten znak oznacza i tego. Brat się zniechęcił, czy tam no nie miał cierpliwości do niego, więc ten stwierdził, nie ma co. Zaczął wstawać wcześniej, o 5 rano i kosić gdzieś tam trawę przy rzece i sprzedawać ją za grosze dla hodowców koni. I po roku oszczędności mógł sobie kupić słownik, tak żeby wiedzieć, co te znaczki oznaczają. Później 3 lata następne oszczędzał, żeby encyklopedię kupić. I później, wiesz, zaczął się uczyć i tak dalej. Facet nigdy nie ukończył żadnej szkoły, wszystko, co się nauczył w życiu, nauczył się sam, tak? Jest autodydaktem kompletnym. No, po 50 latach, tam długa historia, nie będę tutaj całej opowiadał, ale mniej więcej 50 lat później, co się dzieje? 50 lat później facet jest jednym z najbogatszych Chińczyków, jest miliarderem, zbudował największego wytwórcę szkła samochodowego, znaczy te, wiesz, no, reflektory, lusterka i tak dalej. I został chyba w 2009 roku wybrany światowym przedsiębiorcą roku, czyli najlepszym przedsiębiorcą na świecie. Facet, który był analfabetą w wieku 14 lat. I teraz ktoś mi powie, że wiesz, że on, nie wiem, do złej szkoły chodził, tak?
Tak. Nie no właśnie takie przykłady pokazują właśnie, że wcale nie trzeba mieć dobrego startu, żeby skończyć dobrze. Ty mógłbyś na jakimś twoim przykładzie, czy przykładzie tych miliarderów, których znasz, powiedzieć, w jaki sposób oni wykreowali, na przykład czy stworzyli jakiś rynek, którego nie było wcześniej, czy byli takimi prekursorami, zobaczyli jakąś niszę, czy jakiś kierunek rozwoju danego biznesu i w to zainwestowali i to wykreowali, na przykład, nie wiem, jak kiedyś nie było telefonów komórkowych, no ktoś to zainwestował, to mógł wybuchnąć, albo spółki internetowe, albo różnego rodzaju takie trendy. Czy widzisz taki konkretny przykład, mógłbyś podać?
Przykład powiem Jack Cowin, który jest moim mentorem. Jack Cowin urodził się w Kanadzie, ale biznes swój rozwinął w Australii. On po prostu zauważył, że na kontynencie amerykańskim fast foody jakby przejmują pozycję wiodącą, tak? McDonald's, Burger King, KFC i tak dalej. A stwierdził, że w Australii w tym czasie po prostu wszystkie restauracje, znaczy ludzi nie było stać na pójście do restauracji, bo wszystkie restauracje były tak zwane, to się nazywa po angielsku white cloth restaurant, czyli po prostu takie wykwitne, gdzie idziesz w niedzielę, jest obrus i tego po prostu no, bardzo drogie restauracje i z serwisem oczywiście i po prostu ludzi na to nie było stać, więc ludzie chodzili do restauracji tylko w niedzielę, jeśli już. Nie było takiej w ogóle kultury, jeszcze się nie rozwinęła, przez to, że nie było dostępnego takiego affordable food, czyli no, taniego czy jedzenia, żeby codziennie chodzić do restauracji, czy chodzić coś zjeść. Więc on zauważył to i on po prostu W zasadzie <laughs> jednoosobowo wykreował stworzył cały przemysł fast foodowy w Australii. On zbudował KFC w Australii, Kentucky Fried Chicken. Później zbudował Burger Kinga w Australii, który się nazywa tam Hungry Jack's, po jego imieniem. To jest jedyny Burger King, który się nie nazywa Burger King na świecie. On wygląda tak samo, taki sam look and feel, ale się nazywa Hungry Jack's, a nie Burger King. Nawet Burger King chciało to od niego tam <laughs> sądownie wydębić i tam przez procesy jakieś i tak dalej, ale no nie dali rady. Znaczy to jest franczyza Burger Kinga, znaczy franczyza w sensie takim, że on ma generalną franczyzę, tak? Znaczy, że na cały kraj i on jest franczyzodawcą w tym kraju. Natomiast oni nie byli w stanie zmienić tej nazwy. Ani sądownie, ani w inny sposób, mimo tam różnych metod, nie najczystszych, które używali. No, a później jeszcze pewnie znasz Domino's Pizza, więc on też przejął taki małą sieć restauracji i zbudował firmę córkę firmy Domino's Pizza w Australii i później chyba w 10 innych krajach w międzyczasie. I w międzyczasie ma w swojej sieci, tam jeśli te wszystkie restauracje policzysz, bo tam jeszcze parę innych sieci zbudował, nie tylko właśnie w Australii, no to w międzyczasie zbudował prawie 3000 restauracji, tak, co oni otworzyli. No, to samo jest, no weźmy tutaj, żeby daleko nie iść, weź chociażby najbogatszego Polaka, Michała Sołowowa, który też jest w mojej książce, to jest jedyny Polak w mojej książce, no obecnie najbogatszy, najwyżej na liście Forbesa. On no, zaczął od właśnie deweloperki w czasach, kiedy no mało kto się tym zajmował i on po prostu pierwszą firmę, którą stworzył, on nawet nazwał PLI, Polish Life Improvement. On po prostu chciał stworzyć lepsze warunki życia dla Polaków czy dla społeczeństwa. On budował całe, wiesz, osiedla, całe galerie handlowe.
Zachęcam do subskrypcji i kliknięcia dzwoneczek, aby być na bieżąco. Z góry dzięki.